Witam wszystkich serdecznie na kanale Rekin Srebra. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Państwu pierwszą monetę z nowej serii Ragnarök, Sköll i Hati od Germanii Mint. Zapraszam serdecznie na odcinek. Ragnarök miał być poprzedzony narodzinami i śmiercią Baldura, najszlachetniejszego z bogów. Bogini Frigg powiła Odynowi bliźniaków, pięknego Baldura, patrona światła i wiosny, oraz jego ślepego brata Hoda, którego uważano za patrona ciemności i zimy. Bracia pomimo dużych różnic bardzo się kochali, a Baldur często był oczami swego ślepego brata podczas spacerów po Asgardzie. Jednak Baldura dręczyły koszmary o wizji jego śmierci i końcu świata. Jego ojciec Odyn postanowił rozwikłać tę zagadkę i udał się do krainy śmierci Helheimu, gdzie przy pomocy potężnej magii wskrzesił wierzchę Wolwę, aby przepowiedziała przyszłość. Proroctwo Wolwy nie wieszczyło nic dobrego, ponieważ Baldura miała czekać śmierć z rąk jego ślepego brata. Gdy Frigg dowiedziała się o tej przepowiedni, postanowiła ocalić syna. Zmusiła wszystkie istoty na niebie i ziemi, a nawet rośliny, kamienie i metale, aby złożyły przysięgę, że nigdy nie skrzywdzą Baldura. Jednak zapomniała o jemiole, która rosła na korze dębu. Od tamtego czasu Baldur cieszył się nieśmiertelnością, a Asowie podczas uczt rzucali w niego dla zabawy bronią, która sama odlatywała na boki, nie wyrządzając mu żadnej krzywdy. Nie spodobało się to Lokiemu. Pełen gniewu wobec bogów, którzy odrzucili jego dzieci, Jormungandra, Hel i Fenrira, traktując je jako potwory i wyrzucając je poza granice Asgardu. Loki miał pomysł na zemstę. Zbliżył się do ślepego Hoda i zaproponował mu udział w zabawie. Hod odparł, że nawet nie trafi w Baldura. Ale podstępny Loki zaoferował, że pomoże mu wycelować i pokieruje jego ręką w stronę brata. Biedny Hod nie wiedział, że strzała, którą wręczył mu Loki, była wykonana z jemioły. Gdy strzała trafiła Baldura, wokół zapanowała cisza. Bóg Baldur nie żył. Loki natychmiast uciekł z miejsca tragedii, a Asowie ruszyli za nim w pościg, ale Loki był nieuchwytny. Bogowie postanowili więc wysłać poselstwo do krainy śmierci Helheimu, aby prosić potężną Hel, królową zmarłych, o przywrócenie Baldura do życia.
Hel zgodziła się, ale tylko pod jednym warunkiem. Uwolni Baldura tylko wtedy, gdy wszystko co żywe i martwe na świecie będzie go opłakiwać. Gdy ogłoszono tę wieść, czas jakby się zatrzymał. Płakała ziemia, kamienie i metale, zarówno bogowie, jak i olbrzymi. Tylko jedna olbrzymka Tok nie uroniła żadnej łzy. Był to oczywiście Loki w przebraniu. Bogowie w końcu odkryli, że to Loki stoi za całą intrygą i schwytali go, gdy ukrywał się pod postacią łososia. Zawlekli go natychmiast do jaskini we wnętrzu ziemi, gdzie został przywiązany do trzech ostrych kamieni, żyłami splecionymi z jego martwego syna. Nad jego głową zawiesili dużego jadowitego węża, z którego sączyła się jadowita trucizna. Tylko jego żona, olbrzymka Sigyn, pozostała przy nim, zbierając kapiącą truciznę do misy, aby oszczędzić mu cierpienia. Kolejnym znakiem nadejścia Ragnaroku miała być straszliwa zima, Fimbulwinter, która potrwa aż trzy lata. Zima wyczerpie wszelkie zapasy i doprowadzi do wojen na całym świecie. Brat będzie walczył z bratem, ojciec zabije syna. Będzie to czas szaleństwa i pogardy. Świat umrze wśród mrozu, a na niebie dwa straszliwe wilki, Sköll i Hati, pożrą słońce i księżyc. Świat pogrąży się w ciemności, a ziemia zacznie się trząść. Stojący na straży Asgardu Heimdall dostrzeże nadchodzące niebezpieczeństwo i zadmie w róg Gjallarhorn, aby zgromadzić wszystkich bogów do ostatecznej bitwy. Dźwięk rogu rozlegnie się we wszystkich dziewięciu światach Yggdrasila, a ziemia zacznie drżeć. Ogromne trzęsienia ziemi zerwą łańcuchy Lokiego, który uwolni się i poprowadzi statek Naglfar, zbudowany z paznokci umarłych. Fenrir, przerażający wilk, zerwie łańcuch Gleipnir, który go więził, a za nim podąży śmierć i zniszczenie. Z krainy ognia Muspelheimu wyruszą ogniste giganty, wiedzione przez potężnego Surtra. W tym czasie zapieją trzy koguty, wzywając do walki wszelkie istoty w dziewięciu światach. Odyn, wszechwiedzący Bóg, wkroczy do Walhali, aby wezwać swoich najdzielniejszych wojowników, którzy mają wypełnić swoje przeznaczenie w ostatniej walce. W ostatecznej bitwie bogowie stawią czoła potworom. Odyn zmierzy się z Fenrirem, potężnym wilkiem, podczas ostatniej bitwy. Mimo że Odyn walczy dzielnie, zostanie pożarty przez Fenrira, zgodnie z przepowiednią. Po śmierci ojca do walki stanie Widar, syn Odyna. Widar, mając na sobie magiczny but wykonany ze skóry, którą zbierano przez wieki na jego cześć, przygniecie dolną szczękę Fenrira. Następnie z ogromną siłą rozerwie szczęki wilka, zabijając go i mszcząc śmierć swojego ojca. W tym samym czasie Thor, bóg burzy i piorunów, zmierzy się z Jormungandrem, wężem z Midgard. Thor, nie szczędząc Mjolnira, uderzy bestię, lecz wąż opluje go jadem, który przeniknie do jego krwi. Thor zada śmiertelny cios, miażdżąc czaszkę Jormungandra, ale sam upadnie martwy po dziewięciu krokach. Loki i Heimdall spotkają się na polu bitwy. Walka między nimi będzie zażarta, ale oboje padną martwi, zadając sobie nawzajem śmiertelne ciosy.
Na koniec Surtr, ognisty olbrzym, uniesie swój płonący miecz i podpali cały świat. Asgard, Midgard i inne światy spłoną w płomieniach. Jednak Ragnarok nie będzie ostatecznym końcem. Z popiołów Starego Świata wyłoni się nowy. Kilku bogów przetrwa kataklizm. Baldur powróci z krainy umarłych, by przewodzić nowemu pokoleniu bogów. Razem z nim odrodzi się jego brat Hodr, a także Wali i Widar, synowie Odyna, którzy przetrwali ostateczną bitwę. Frigg, matka Baldura, również przetrwa zagładę, czekając na powrót swojego ukochanego syna. Magni i Modi, synowie Thora, przetrwają Ragnarok i odziedziczą Mjolnir, młot swojego ojca, by chronić nowy świat. W nowym porządku świata będą odgrywać kluczową rolę jako obrońcy równowagi i sprawiedliwości. Świat odrodzi się, rzeki znów będą płynąć czyste, a złote pola będą rosły tam, gdzie wcześniej były zgliszcza. Nowy porządek przyniesie spokój i harmonię, a bogowie, ludzie i natura będą żyć w zgodzie. Chociaż stare opowieści o Ragnaroku nigdy nie zostaną zapomniane, to świat będzie gotowy na nowy początek. Tak więc, moi drodzy, mamy pierwszą monetę z serii Ragnarök, Sköll i Hati, którzy rozpoczynają tą serię, ale pozwólcie, że wyciągnę monetę z kapsla i zobaczymy, jak prezentuje się ten walor. Awers monety przedstawia spektakularną gonitwę za słońcem i księżycem, w której Sköll, potężny wilk, ściga słońce, a jego brat Hati próbuje pochwycić księżyc. Centralną część awersu zdobi obraz świata, wzbogacony specjalną farbą U V. Po naświetleniu latarką ultrafioletową świat emituje intensywne, gorące barwy, przypominające rozżarzoną lawę, co dodaje głębi i wyjątkowego efektu wizualnego. Dodatkowo na awersie umieszczono dwa naturalne kamienie, kamień słoneczny, który symbolizuje słońce, oraz kamień księżycowy, który imituje księżyc. Te detale dodają monecie wyjątkowego blasku i elegancji, a kamienie symbolizują szczęście, pomyślność i równowagę. Awers wyróżnia się także wysokim reliefem przekraczającym trzy milimetry, co nadaje całości imponującą trójwymiarowość. Szczególnie efektowna jest precyzyjna struktura sierści wilków, która została starannie odwzorowana, tworząc imponujące wrażenie wizualne. Rewers monety przedstawia spękaną ziemię, a w centralnej części widnieje dwugłowy orzeł, symbol Germanii Mint. W otoku umieszczono nordyckie ornamenty, które nadają monecie wyjątkowy, charakterystyczny wygląd, podkreślając jej styl inspirowany mitologią nordycką.
Na samym dole wśród ornamentów widoczne są dwa wilki odwrócone do siebie tyłem, co symbolizuje równowagę między światłem a ciemnością oraz wieczną gonitwę między tymi dwoma siłami. Po obu stronach orła znajdują się symbole, po lewej stronie słońce, a po prawej księżyc, które wprowadzają harmonię, odnosząc się do kosmicznego porządku i odwiecznej równowagi między dniem a nocą. Nad orłem umieszczono napisy Germania, rok bicia dwa tysiące dwudziesty czwarty, wagę monety dwa os oraz próbę i symbol srebra A G dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć, a pod orłem widnieje nominał dziesięć marek. Całe tło rewersu zostało zaprojektowane w formie spękanej ziemi, co idealnie współgra z awersem, tworząc spójną symboliczną całość, odzwierciedlając głębokie znaczenie mitologii nordyckiej. Projekt monety jest dziełem pani Kingi Sabatowicz, dla której jest to debiut w tej dziedzinie. Mimo że to jej pierwszy projekt, moneta wyróżnia się starannością wykonania oraz świeżym podejściem, co z pewnością zostanie docenione przez kolekcjonerów. Inicjały pani Sabatowicz zostały dyskretnie umieszczone na awersie pod ogonem wilka Skola, który ściga słońce. Do monety dostaniemy ciasny, szczelny kapsel, który doskonale zabezpiecza walor przed uszkodzeniami oraz piękne grawerowane pudełko, w którym znajduje się certyfikat autentyczności. Na certyfikacie znajdują się wszystkie kluczowe informacje dotyczące parametrów monety, takie jak nominał, rok bicia, waga i próba srebra, średnica oraz jakość wykonania. Dodatkowo jako zabezpieczenie, każda moneta posiada indywidualny numer wybity na rancie, który jest zgodny z numerem na certyfikacie autentyczności. Nakład tej monety to jedyne pięćset sztuk na cały świat. Całość prezentuje się rewelacyjnie. Bardzo wysoka ocena. Tak więc, moi drodzy, kolejna świetna moneta Super Premium dołącza do mojej kolekcji. Jeśli chodzi o debiut pani Kingi Sabatowicz, to myślę, że stanęła na wysokości zadania i należą się wielkie brawa. Jeśli pierwszy walor został zaprojektowany i wykonany w ten sposób, to myślę, że kolejne walory w tej serii będą równie znakomite, a nawet dużo, dużo lepsze. Stawiam, moi drodzy, że w tej serii znajdzie się powyżej pięciu walorów. Myślę, że jest tutaj naprawdę bardzo dużo potworów, które mogłyby się znaleźć na kolejnych monetach w tej serii. Nie ukrywam, że chciałbym w końcu zobaczyć Jormungandra na jakiejś monecie od Germanii Mint. Może być to naprawdę spektakularna moneta w wysokim reliefie. Być może zobaczymy jeszcze wyższe reliefy, ale oczywiście będziemy musieli poczekać do kolejnych monet w tej serii. Pamiętajcie, moi drodzy, że wszystko, co mówię w swoich filmach, to nie są porady inwestycyjne, jest to tylko mój punkt widzenia, są to moje prywatne przemyślenia. A na tą chwilę dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!